E, Ostatni temat, tak.
I jeszcze jedna kwestia.
Na zamknięcie to kwestia mm, skuteczności coachingu. Jest parę prostych warunków, które muszą być spełnione i to na poziomie już chyba firmy, tak powiem, a nie tylko mojej postawy jako coacha, żeby coaching był skuteczny. Ja to nazywam tak, yy, włączyliśmy, ale zgasło. Wiele razy w firmach słyszę, nie, myśmy już mieli szkolenie z coachingu. To jakoś ten coaching u nas się nie przyjął. Nasi szefowie są przy, przy nie, oni nie, generalnie prowadzą coaching, tylko oni nie mają czasu na to, żeby jeździć. No i teraz co pomaga w skutecznym coachingu? Rzeczywiście troszkę przymusu pomaga. Wiem po sobie, że bawiliśmy się w coaching, robiliśmy go tak z różną regularnością, dopóki Amerykanie nie wprowadzili standardów, nie, nie oczekiwali od wszystkich szefów e, pewnych norm, raportów. Czyli ja na przykład trzy dni w tygodniu musiałem spędzić na coachingu. I nie było zmiłuj. Tak? Musiałem w ciągu takiego dnia odbyć przynajmniej trzy spotkania, co mi już dawało dziewięć tygodniowo, po prostu musiałem mieć, mogłem mieć więcej. I dopiero jak taki przymus się pojawił, na początku oczywiście bojkotowany i różne były nasze zachowania, ale ponieważ nie było zmiłuj, nagle okazało się, że można tak organizować pracę, że faktycznie to jest nawet przyjemność być trzy dni w terenie. Ta konsekwencja częściowo musi być wymuszona. Po drugie, narzędzia. Bez dobrych narzędzi coaching też bywa powierzchowny, tak powiem. I tu narzędzie w postaci arkusza obserwacji, czyli coś, na czym notuję podczas wizyty, to jeszcze nie koniec. Myślę, że jakąś tam propozycją narzędzia jest taki plan rozwojowy, czyli spisanie długoterminowego planu rozwoju na papierze. Nawet na pustej kartce, ale to, co na papierze, jest święte. Jeśli się umawiamy na pewną współpracę, przyjęcie pewnego planu, zapiszmy to, zapiszmy sobie daty i co ty masz zrobić, co ja mam zrobić. I kto jeszcze ma ci pomóc w tym, kogo jeszcze angażujemy. I tu już idziemy rzeczywiście w taką metodę nazywaną GROW, czyli faktycznie planujemy mądry rozwój. No a na poziomie postaw coacha po prostu moja osobista konsekwencja i moja świadomość, że ja naprawdę chcę ludzi rozwijać, nie chcę tylko egzekwować, że potrafię się przełączyć i być coachem. Jak trzeba, oczywiście przełączam się szybko, jestem szefem, ale bez konsekwencji po prostu coaching się nie udaje. Tak jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków. Możecie liczyć na ten jeden, <laughs> że uda się mimo braku konsekwencji z mojej strony, ale raczej, raczej nie. No i ostatnia jakby rzecz, to pamiętajcie, że warto w coachingu handlowym wyjść poza ten szybki, operacyjny coaching. Wyjazdy w teren to jeszcze, to jeszcze nie, nie to, co można ludziom dać tak naprawdę. Jeszcze raz na jakiś czas, raz na kwartał choćby znajdę godzinę dla każdego. To nie jest problem. Raz na kwartał znaleźć, no chyba że się ma dwieście osób, tak to. Ale raczej takich przypadków nie ma.